Gdy nawet hiperfocus odmawia współpracy, wiesz, że jest coś nie tak. To niezwykły gorszy dzień ADHD, to coś głębszego. Patrzysz na wszystko bez emocji. Nowy projekt? Może kiedyś. Rolki na autopilocie, scrollujesz bez oglądania. Jakby ktoś wyłączył kolor z życia. Hiperfiksacje działają mechanicznie, zero radości. Nowości nie ekscytują. Guilty pleasures nie dają już pleasure. Nawet chaos cię nie nakręca. Bo to nie jest twoje zwykłe ADHD, to wypalenie. Paraliż decyzyjny pokazuje zupełnie inne oblicze. Decyzja, co zjeść, to kryzys egzystencjalny. Prysznic to ekspedycja na Everest. I myślisz, może już zawsze tak będzie. Może to nowe ja. Nie, to nie jest permanentne. To nie jesteś ty teraz. To burnout. Ma początek, środek i ma koniec. Twój mózg nie jest zepsuty, jest wyczerpany, błaga o reset. Musisz odpocząć. Nie produktywnie, nie żeby wrócić silniejszym, po prostu być. Wiem, dla ADHD to najtrudniejsze, ale konieczne. To przejdzie, ale tylko jeśli pozwolisz się sobie zatrzymać. Hiperfocus wróci, radość wróci, ty wrócisz. Daj sobie czas.